Pół roku, od kiedy jeżdżę na dirtbike'u od MRF-a i czas na małe podsumowanie. Wyjeździłam się po lokalnych trasach, ale nie tylko, bo zabraliśmy też MRF-a na przyczepce aż na Bałkany. Tamte góry mają zupełnie inną charakterystykę niż u nas,
Ja już się tutaj poddaję.
ale to i tak było mega doświadczenie. W zeszłym roku zaczęłam jazdę od pełnowymiarowego motocykla enduro i przez ten cały czas jeździłam bardzo asekuracyjnie. Gdy pojawił się MRF, to tak naprawdę dopiero wtedy zaczęłam nabierać pewności w terenie. Przez to, że jego waga to praktycznie połowa pełnowymiarowego crossa, to nie miałam już obaw, że znajdę się gdzieś w lesie w sytuacji bez wyjścia. Ale niech te mniejsze wymiary Was nie zmylą, bo eDirt ma naprawdę sporo mocy. Do tego sam fakt, że jest on elektryczny, zapewnia naprawdę dużo komfortu. Po pierwsze, podczas jazdy jest po prostu cicho, a po drugie, już po skończonej jeździe wystarczy tylko podpiąć go do ładowania. Bardzo się cieszę, że eDirt trafił do mojego garażu i polecam go absolutnie każdemu, kto chciałby spróbować tej zajawki. Pa!